Drużyna z Jarosławia pokonała działdowski Dekorglass i wywiozła 2 punkty. Szkoda, bo zwycięstwo było na wyciągnięcie ręki, ale trzeba również przyznać, że graliśmy bez naszego topowego zawodnika.
Niestety nasi koledzy z Jarosławia wywożą z Działdowa 2 punkty. Wygrywają z nami 3-2 po bardzo wyrównanym meczu i no, nie jesteśmy w dobrych nastrojach i też nie jesteśmy jakoś za bardzo szczęśliwi z tego, że dzisiaj przegraliśmy. Czy jakieś usprawiedliwienie? No nie wiem, no, graliśmy dzisiaj bez naszego nominalnego numeru 1, bez Kuby Diasa. Plan był też taki, że po prostu musi pewne rzeczy i prywatne, i sportowe ogarnąć i dlatego była szansa dla Patryka Lewandowskiego. No, drużyna z Jarosławia, bardzo dobry skład, trochę nieprzewidywalny, mieszanka rutyny z młodością i no, dzisiaj okazali się ciut lepsi niż my. Okej, no musimy przełknąć tą gorzką porażkę i no, patrzeć w przyszłość. W niedzielę kolejny mecz, a potem najważniejsze mecze sezonu i w tych meczach już będziemy po prostu na maksa przygotowani i będziemy walczyć o to, żeby tytuł Mistrzów Polski wrócił do Działdowa. Co do samego meczu, no dobry początek wykonania Kaja Yoshidy, w sumie planowana wygrana, następnie Patryk Lewandowski i Jarosław Żmudenko. Bardzo trudna gra dla Patryka, momentami wyglądało bardzo dobrze. No jeszcze nie te po prostu, jeszcze nie ten poziom sportowy, żeby w dniu dzisiejszym wygrać z Jaro. Gra trzecia, Jonathan Grot i Amiriza Abbasi, wygrana 3-1, wyszliśmy na prowadzenie, wszystko wyglądało dobrze. No niestety końcówka tego spotkania, dwie gry do dwóch wygranych setów i no, bardzo, bardzo niewiele brakowało, no ale niestety, tak jak powiedziałem, muszę to przyznać, że nasi goście w końcówce byli lepsi i no, gratulacje i szacunek dla nich, no, dzisiaj okazali się troszeczkę lepsi.
Przed nami mecz z Olimpią Unią Grudziądz, który odbędzie się w niedzielę o godzinie 16. Zapraszamy do kibicowania.